Cześć, z tej strony Staszek z kanału Metalurgia i dzisiaj chciałbym zrecenzować dla Was najnowszą płytę kanadyjskiego zespołu Spell pod tytułem Tragic Magic.
Oh, let me drown. My mind is slowly rusting, so let me take my place in Hades' cold embrace.
Jak może pamiętacie, w 2020 roku umieściłem płytę Opulent Decay w swojej topce. Bardzo mi się podobało to zręczne połączenie klasycznego heavy metalu z psychodelicznym rockiem i to, w jaki sposób zespół przemieszczał się pomiędzy tymi brzmieniami, dodając ten element trochę gotycki, trochę progrokowy. Płyta była bardzo specyficzna w odsłuchu, była bardzo psychodeliczna, zresztą jak sama też nazwa wskazuje, i no, byłem nią ogromnie, ogromnie zachwycony i nie mogłem się doczekać ich nowego wydawnictwa. Rozmawiałem z zespołem, pytałem ich, kiedy wyjdzie w końcu nowa płyta, no i doczekałem się 28 października, wyszła ich najnowsza płyta pod tytułem Tragic Magic. Zacznę może od okładki, jak może widzicie gdzieś tutaj obok mnie, o tutaj. Jest to nasz taki polski element w tej płycie, jest to mianowicie obraz Szał Uniesień Władysława Podkowińskiego. W ogóle polecam wam kiedyś poczytać troszeczkę o tym malarzu i ilustratorze, dlatego że był bardzo specyficzną postacią. Zaś jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym zaznaczyć, oprócz tego, że jest to wspaniały obraz i że bardzo fajnie wygląda jako okładka, to bardzo możliwe, że natknięcie się na taką samą okładkę u innego zespołu Firtan, który wydał płytę chyba 2 tygodnie wcześniej albo 2 tygodnie później, ale mniej więcej gdzieś w tym samym okresie z identyczną okładką. Co się okazało, Muzeum Narodowe w Krakowie, w którym obecnie znajduje się Szał Uniesień, wydało zgodę na wykorzystanie tego obrazu jako okładki dla obu zespołów jednocześnie, stąd wynika ta taka dziwna sytuacja, w której mamy dwie płyty wychodzące bardzo blisko siebie z tą samą okładką, no ale chyba nie ma żadnej złej krwi między zespołami w kontekście tego, że no mają identyczne okładki. Zresztą z tego, co Spell pisał, to dzięki temu poznali Firtan i im się bardzo spodobało. Wracając do płyty. Tak jak wspomniałem, Opulent Decay to była płyta bardzo mocno psychodeliczna, była ta specyficzna mieszanka heavy metalu z psychodelicznym acid rockiem, wręcz bym powiedział, i z tymi elementami gotyckimi i elementami progrokowymi. I Tragic Magic, jak po raz kolejny nazwa wskazuje, jest płytą bardziej skręcającą w to brzmienie okultystyczne. Jak to często w przypadku occultic rocka bywa, ten element psychodeliczny jest albo bardzo mocną inspiracją, albo jest wręcz tym tożsamym brzmieniem do tego okultystycznego. I często zespoły właśnie czerpiące całymi garściami z tej schedy lat 70. occultic rock, takie jak Kabbalah, takie jak Windhand czy Kadavar, bardzo często właśnie żonglują w ten albo bardziej trochę w stronę tą psychodeliczną, albo bardziej w stronę tą okultystyczną, albo właśnie gdzieś taka synteza tych dwóch brzmień. No i tak jak mówiłem, w przypadku Opulent Decay było to o wiele bardziej psychodeliczne, trochę bardziej trudne w konsumowaniu, tak Tragic Magic jest definitywnie bardziej w stronę tą gotycką, tą bardziej właśnie magiczną, co czyni płytę o wiele przystępniejszą i o wiele łatwiejszą w odbiorze niż Opulent Decay, co oczywiście też nie świadczy o tym, że jest lepsza lub gorsza.
Before the silence, Speak to me while your time is left. Don't let the chain be.
Płytę podzielić możemy na dwie części. Od utworu Fatal Breath przez Ultraviolet, Hades Embrace, Fever Dream, Sarcophagus oraz Cruel Optimism. Są to utwory bardziej heavy metalowe. Jest oczywiście cały czas ten element zarówno okultystyczny, jak i gotycki, jak i trochę tego prog rocka, o którym wspominałem, w stylu na przykład Yes czy Rush. Ale tutaj jest więcej riffów, więcej melodycznych, chwytliwych refrenów, więcej takiej energii, więcej tej takiej, rzekłbym nawet, że przebojowości. Oba zresztą single z tej płyty, czyli Fever Dream oraz Ultraviolet, znajdują się właśnie, są pośród tych sześciu utworów. Zaś druga połowa, czyli to utwory takie jak Ruined Garden, Souls in Chains czy Watcher of the Seas, są to już utwory bardziej eksperymentalne, trochę lżejsze i ewidentnie bardziej takie progrokowe, bardziej właśnie w stylu wspomnianego wcześniej Yes czy Rush.
And as the red of beauties wash over the sea, and the waves I hear them.
Mimo tej, powiedzmy, może nie aż tak diametralnej, ale zauważalnej różnicy między pierwszymi utworami a ostatnimi, płyta w całości jest spójna, ma sens, bardzo łatwo się przechodzi między tą cięższą, bardziej przebojową, a tą drugą, bardziej eksperymentalną i lżejszą połową płyty. I co temu pomaga? Przede wszystkim fenomenalna instrumentalizacja. Płyta jest świetnie wyprodukowana, zaś jeśli chodzi o instrumenty, poza oczywiście klasycznie gitarą, basem i perkusją, mamy bardzo fajne użycie pianina i klawiszy syntezatorów. Niektóre brzmienia są wprost, jakbyście wyciągnęli je z takich płyt jak Amarok czy Oman Down od Mike'a Oldfielda, czy też nawet jakieś carpenterowskie brzmienia. Całość, szczególnie ten element klawiszowy sprawia, że ja osobiście przenoszę się trochę tak mentalnie do tej takiej, powiedzmy, oczywiście nieznanej mi, bo urodziłem się w latach 90., ale tej mentalnej tęsknoty za latami 80., 70., szczególnie na podstawie wszystkiego, czego słuchałem z tamtego okresu. I Spell świetnie, powiedzmy, przywołuje te brzmienia, ale nie powodując, że myślimy, że to jest po prostu to samo, co grano kiedyś, dlatego, że wszystko jest to opakowane w bardzo ciekawe, nowoczesne, moim zdaniem, szczególnie w tym gatunku, który wydawać by się mogło już powinien być trochę ograny do tego stopnia, że nie za bardzo możemy coś tu odkryć, ale mimo to Spell jest w stanie w tym gatunku cały czas wprowadzić jakieś takie fajne, świeże tchnienie.
Czy to będzie właśnie w przypadku tej części psychodelicznej na ich poprzednim albumie Opulent Decay, czy też właśnie ten bardziej przystępny, gotycko-progrokowy, okultystyczny heavy metal, który prezentują na Tragic Magic. Ogólnie płyta, nie powiedziałbym, że jest jakaś mega odkrywcza i że też nie jest takim pikiem zespołu z Vancouver, dlatego że wydaje mi się, że duet, dlatego że też oni zmienili troszeczkę line-up, mianowicie w zespole ostał się tylko Kaz Mesmer oraz Al Lester, a ich drugi gitarzysta odszedł z zespołu w 2021 roku. Wydaje mi się, że duet jeszcze będzie w stanie nas zaskoczyć, jeszcze będzie w stanie wycisnąć więcej z tych brzmień, które znamy z lat 70., z lat 80. I będzie w stanie przedstawić je w jeszcze nowszy, świeższy sposób, ale mimo to Tragic Magic wciąż jest niesamowicie przyjemną i fantastycznie wchodzącą wręcz płytą. Wydaje mi się, że to jest świetny stepping stone dla zespołu, szczególnie w kontekście ich coraz to rosnącej popularności, bo jeżeli więcej osób, którzy skojarzyli ich przede wszystkim po ich poprzedniej płycie, czyli z Opulent Decay, przyjdzie i posłucha tej płyty, na pewno się do niej przekonają, bo jak wspomniałem wcześniej, tutaj jest kwestia tej przystępności. No i zespół też ma ogromne szanse na to, żeby dotrzeć do większej ilości fanów, szczególnie że zespoły takie jak Ghost są teraz mega popularne, a to też nie jest taki daleki rzut kamieniem od tego, co gra obecnie Spell. Ogólnie płyta jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemna, jest niesamowicie relaksująca, bardzo łatwo wchodzimy w sytuację, w której ona nam się zapętla. Wydaje mi się, że idealnym rozwiązaniem, żeby ta płyta była już tak stuprocentowo perfekcyjna, moim zdaniem, byłoby pozbycie się tak naprawdę ostatniego utworu, The Watching, który jest jedynym instrumentalem i jest, no, moim zdaniem troszeczkę nudny, a trochę zbyt repetytywny i biorąc pod uwagę wokale zarówno Kaza Mesmera, jak i Ala Lestera, ich brak, niezależnie co o nich sądzimy, troszeczkę odziera ten utwór z uroku, który pewnie by miał, gdyby pojawiły się też tam wokale. Wracając, Spell po raz kolejny wydał niesamowicie ciekawą, niesamowicie wciągającą, bardzo interesującą, świeżą, energiczną i przyjemną płytę i mi nic innego nie zostaje, jak ją wam polecić, a żebyście sobie jej przesłuchali, szczególnie że zbliżamy się już do końca roku i wypadałoby już zacząć gdzieś tam w głowie kolekcjonować najfajniejsze albumy z tego roku, a Tragic Magic jestem w stanie was w 100% zapewnić, na moim podsumowaniu na pewno się znajdzie, więc z tym was zostawiam. Dzięki wam wielkie za uwagę i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku.